Jak kupić kamienicę poniżej wartości rynkowej? Poprzez skup udziałów od poszczególnych współwłaścicieli. To jedne z najbardziej kalorycznych inwestycji. Oczywiście to nie są najszybsze transakcje, ale zobacz, jak możesz skalować swoje dochody i nie zamrażać pieniędzy. Otóż, na przykład kupujesz udziały od kilku spadkobierców. Obejmujesz w posiadanie część bądź nawet całą kamienicę. Ponieważ nie masz jeszcze całości, to już teraz zaczynasz czerpać zyski z wynajmu przysługującej Ci powierzchni. Następnie regulujesz formalności, szukasz innych udziałowców, być może wnosisz sprawę o zniesienie współwłasności, ale dochód ciągle wpływa. Czy nie warto? A finalnie, jeżeli skupisz od wszystkich udziały, masz kamienicę zdecydowanie taniej niż taką, którą kupiłbyś jako gotowiec.